Cześć, kochani, witajcie w kolejnym odcinku z Terrarii. Jak widzicie, przyszedł do nas merchant i ma dla nas narzutkę zimową, która jest bardzo ładna i ja ją kupię. Ha! I teraz jeszcze jak zdejmiemy, to wyglądamy tak słodko. I ja tak będę chodzić, mimo tego, że ona jest słodka, ona się rusza, jak chodzimy. Ja uwielbiam te narzuty. Jeszcze ta zimowa dla mnie jest najpiękniejsza. Więc tak, dzisiejszy odcinek przeznaczymy na zdobywanie robaczków, na łowienie ryb i na łowienie ryb. No tak, na zdobywanie, no nieważne, wiecie, o co chodzi. Tylko co bym chciała zrobić, to sprawdzić, czy uda nam się skrafcić jakąś fajną wędkę. Ale na pewno się nam nie uda, bo tylko pewnie możemy zrobić taką zwykłą. Ale taka zwykła jest lepsza niż żadna. <laughs> W ogóle nie wiem, bekę pewnie macie z tego drzewa, które tutaj wrosło w ten, ale ono mi się tak podoba i w ogóle ono tak zostanie. Dobra, robak? Serio? Żadnego robaka nie było w tym? No to musimy iść dalej. W takich kamieniach właśnie najczęściej są, ale jeszcze, jeżeli nie ma, to można robić coś takiego. I tutaj w trawie często są ukryte... Jak one się nazywają? O, robak. Nawet dwa. Jak one się nazywają? No te, co tak skaczą i grają sobie. Grasshoppery, no. No. Nie chrząszcze. Świerszcze, o. Świerszcze, świerszcze. Wpadłam. Muszę iść w drugą stronę. Robaki najlepsze, bo w sumie chyba mają największy procent do... O, jest właśnie. Tylko że ja ich nie będę są słabe, bo jak widzicie, robaczek ma sobie 25 powera, a ten ma tylko 10. No ale wiecie, jak nie ma robaczków, no to lepszy taki świerszczyk niż nic. Bo na pustą wędkę to raczej nic nie złowimy. Oj, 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 robaczek. Dobrze. To jest mój sposób na zdobywanie robaczków. Jeszcze one sobie jak pada deszczyk wychodzą. Można je znaleźć. O, tu mamy bardzo fajny zbiorniczek wody. I ja sobie nawet tak troszeczkę zbuduję platformę. O, idź sobie, slajmie. O, taka wystarczy, żeby już przeskoczyć i ten. O, dobra. Tyryry, może ja sobie zrobię tak, żeby było szybciej. O, kurczę, i robaczki. No i jest. Kurczę, czemu zawsze w drugą stronę musi biec? Chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> Kaczki nie łapiemy. Na kaczkę <laughs> ryby nie złapiemy.
Tylko że, kurczę, fajnie by było, jakbyśmy mieli... O, patrzcie, Rykal potkę miał. Co za slime. Jakbyśmy mieli tego na misję do rybek, bo wtedy byśmy mogli od razu zrobić jakieś misje. Może jeżeli dobrze pójdzie, jeżeli uda mi się przejść przez Crimson? Crimson? Nigdy nie wiem, jak to się nazywa. To pójdziemy sobie do końca mapy i może uda nam się, może akurat po tej stronie będzie angler nasz. Ale nic nie obiecuję, bo nie jestem pewna, czy on tam będzie. Kurczę, ile slime'ów, weźcie się slimy. Wypchajcie, chociaż w sumie żel się przyda. <laughs> Robaczki? Tak, jeden. Dobra, może być jeden. Tutaj za mały ten kamyk był. Na razie nic nie zbieramy. O, no i patrzcie, nie było. Jest. Nie, to mam nadzieję, że nie zabijam robaczka. Tam jeszcze w sumie były kamyczki, ale takie małe. Myślę, że na razie nam wystarczy przynęty. Poza tym to łowienie rybek jest dosyć nudne. Chyba że właśnie mamy questa. Jak mamy questa, to jest dosyć ciekawie. Ale dobra, teraz zaczyna się gorsze. Bo... A czemu jest jeszcze melodia? Patrz, jesteśmy tutaj, a jeszcze jest melodia normalna. I background też jest tak... Dziwnie to wygląda. Czemu się nie zmienia? O, teraz dopiero. Łe, ale to brzydko, ja cię kręcę. Spadaj! Jakie przyspieszenie. Tak fajnie ta butelka daje. Kurczę, ale tak bym chciała mieć piramidę na świecie. Ale na pewno nie będziemy mieli. Jestem tego przekonana na 1000%. Oj, tu chyba zginęliśmy dziś ostatnio, co? Bo ja pamiętam to. To żelazo chciałam. Nara. A, widziałam to. Oj, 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 szybko. A co to jest? Co to jest? To chyba koper, ale dlatego, że jest czerwony biom, to się wydaje jak złoto, taki żółty. No, zabiję go. O nie, jeszcze to sobie są. O, skrzynka. Czy my tu byliśmy? Nie, patrzcie. O, cholera. O nie, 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 nie. Wszystko po kolei. Ja chcę iść na koniec mapy.
Dobra. Dajemy radę. I w długą. A, żyjemy. Idź sobie. Idź sobie. Ja chcę przetrwać to. <gasps> Koniec. Zima! A tu byliśmy już tu. O, dobra. Jak daleko my zaszliśmy tam? Co nam tu wypadło w sumie fajnego? Możemy to... A już mamy! Ech. Jak już mamy, to nam niepotrzebne. Sprzedamy. No robaczki? To chyba nie ma na zimowym... W sumie nie wiem. Nie wiem, czy łapałam robaki na <laughs> zimowym biomie. Chyba nie. Ale wolno biegamy. By się przydało Hermes budki znaleźć. A my nie znaleźliśmy? Nie, chyba nie. To już za dobrze by było. Ale mamy dwa lusterka za to. <laughs> Złota rybka. O Jezu, żem wpadła. Siup. Oj, trochę mi nie wyszło. Żelaza już na razie nie zbieram, bo nie będę marnowała czasu na odcinku na to. To chyba pójdziemy sobie górą, co? Mhm. To żem trafiła. Siu. O. Dupa nam przymarzła na ile? Na 5 sekund. Zapalimy świateło. To nie tak miało być. Kaczka. Kaczka. Trafimy ją, trafimy. Ale jej się udało. Cioch. Nie żyję. Nie jestem sadystką. <laughs> Chciałam poćwiczyć celność. Tak. Hop. Jak daleko do końca. Ja, no jak tego NPC tam nie będzie, to się zdenerwuję. A poza tym nie ma dla niego domku. Kurczę. Może weźmiemy od niego misję taką jedną tylko. Nie, trzeba będzie dobudować jakiś domek dla niego. Jeżeli on tam oczywiście będzie. No patrzcie, jeszcze nie trafiłam. Czyli nie trafiłam, nie dosięgłam. Ja tu skrzynkę widziałam? Chyba mi się wydawało. Patrzcie, tutaj gorąco pustynia, a tutaj zima. <laughs> Trochę dziwne, co? No co ty robisz? Nie tak.
No, ale wysokie drzewo. Chociaż w sumie nie aż tak bardzo chyba. Ale wysokie ogólnie. Dobra, kaktus. Czy my mamy kaktus? Czy my zbieraliśmy kaktus po drugiej stronie na tej pustyni? W ogóle mamy dwie pustynie. Ciekawe. Może tu będzie piramida. O, ale by było fajnie. A w piramidzie... O. Fajnie. Było mieć pustynię. Co to w ogóle ma być? W ogóle ja nie wiem, co się dzieje na tym świecie. Crimson z zimą, z pustynią. O, tutaj 5000 bloków wody. O, w wodzie se pływa ten. Świetnie. Idź sobie. Pająk jeszcze? No. Świetnie. Świetny świat. Jak się tam rozprzestrzeni na mapie, na hard modzie, to będziemy mieli, kurczę, na całym świecie Crimson. Spadaj. No nie, jeszcze pająk. Zmienili dźwięk pająków, no nie wierzę. Nie mogę, naprawdę, nie mogę w to wierzyć. Ja tak... No patrzcie, nic. Ja tak lubiłam dźwięk, jak się uderzały te pająki. Był taki... Nie wiem, aż sobie chyba wrócę do moich starej serii z Terrarii i tam sobie zobaczę. Przecież tam mieliśmy ten corruption, tam nie było tych pająków. Nie dadzą mi wyjść. Dobrze, że mam ten miecz, bo bez tego miecza to długo nie pożyła. Nie, nie wychodźcie tędy, zostańcie tam sobie. Dlaczego to ich nie kaleczy? Bez sensu. I znowu pustynia. Znowu jest jakaś szansa, że może będzie jakaś piramidka. Co tam? Nie. No i dupa. Poszedł sobie, dobra. A my ciężko zarobione pieniądze wydaliśmy. No. Ale wiecie, akurat szliśmy sobie przez zimowy biom i mieliśmy płaszczyk i było nam cieplutko. A tak to by nam tyłek zmarzł. No nie? Kożuszek śliczny jest. I on taki fajny właśnie niebieski kolor ma. Nic tam nie ma. No, gdzie w tą stronę? W ogóle co to jest? Jaka góra? I patrzcie. A jest tam może jaka skrzynka? A jest! No to ja tam chętnie zejdę. <clears throat> Zapalę pochodnie.
Tak sobie zrobię schodek. Dziękuję. I o, anglet się bardzo przyda. Aglet, nie anglet. <laughs> I mamy nawet woreczek z ziołami. <clears throat> Nasionka też się <clears throat> przydadzą. Boże, moje gardło. Wybaczcie. Porozbijamy skrzynki. Skrzynki. Dzbanki. O, właśnie o to mi chodziło. Znowu nic. Znowu ten. Ajaja. Oj, oddawaj. Później będę myślała, że tu nie byłam. Tylko że my w ogóle schodzimy w dół, a nie taki był nasz zamiar, bo ja chciałam... No weź się. <clears throat> No, bez nerwów. Ja chciałam bardziej iść na koniec mapy. O, i kolejna skrzynka. Dobra w sumie. No i patrzcie, no. Znowu żadnego przedmiotu. Co to jest? Czemu to tak dziwnie? Co to? Ej, dlaczego to tak dziwnie wygląda wszystko? To jakiś nagrobek? <gasps> Co to? Wow? <gasps> Serio? Skąd ten miecz? W ogóle to wygląda jak taki... Wow! Pierwszy raz w Terrarii widzę coś takiego. Enchanted, zaczarowany miecz. 8% nakryta. 24 w ogóle jeszcze strzela takimi tymi. Wow! Normalnie jaki czad. W ogóle widzicie, że ta strefa jest tak jakby oddzielona od reszty świata tym zielonym i tak i tą ścianą tak jakby no to się wgenerowało w świat. Wow! Pewnie większość z was myśli, jaki noob, nigdy nie widziała takiego czegoś. No nie widziałam. Nie widziałam. Nigdy. Nigdy, nigdy mi się nie zdarzyło coś takiego. Ja grałam sama ze znajomymi, no kurczę. Ale fajnie, w ogóle ta gra mnie zaskakuje. Myślałam, że ona już jest nudna ta gra, bo już praktycznie wszystko widziałam. A tutaj patrzcie, seria i niespodzianka. Znowu słyszę pustynię. Co się dzieje? I widzę piasek. Czemu tam na dole jakieś dziwne te są? Ale dobra, my wychodzimy. Bo ja bym chciała w końcu dojść na koniec tej mapy.
Ale normalnie, wow, jak fajnie mieć taki miecz. Cioch. To on jest trochę mały ten mieczyk taki. Dlaczego to jest? Ja myślałam, że to moje wyjście. <laughs> A to nie jest moje wyjście, to chyba właśnie jest ten. Z góry, żeby było wiadomo, że to coś jest tutaj? Jak to działa? Nie no, przecież zanim ja się tam dokopię, to wieczność minie. Wracamy. Myślę, że uda nam się wrócić dosyć szybko. No, nie jest tak wysoko. Dobra. O, i patrzcie, już jest wyjście. Aż muszę zobaczyć. Czekajcie, to gdzieś było tutaj mniej więcej. Tutaj. A nie, nie, tylko takie coś jest. A jest w sumie taki pion. Jakbym to zobaczyła, to ciekawe, czy by mnie to zainteresowało, czy bym stwierdziła, że... Nie, bo chyba by mnie zainteresowało. Co to mogłoby być? Kurczę, mały ten mieczyk. Ale fajnie, że strzela. No i ma chyba trochę no większe hity ma, prawda, niż ten zimowy, bo ma 24 damage'u. A on jaki zdaje damage w ogóle? Mil. No to mil. Mele. <laughs> Ile drzew? Tu nas jeszcze chyba nie było, co? Nie. O, mamy dungeon. I co? Wchodzimy na chwilę. Zobaczymy, czy mamy coś ciekawego. Mamy pełny ekwipunek. O, cholerka. Co by tu wyrzucić? Ten piasek. Idź sobie. Mogłabym założyć hełm. Na chwilę, nie patrzcie na moją postać w tym momencie. <laughs> To bym mogła pootwierać, ale nie wiem, czy mi nie zaspamuje jeszcze bardziej. Grzyby mi są na razie niepotrzebne, chociaż no nie, nie są mi potrzebne. Mamy dwa miejsca. Dobra. Idź sobie. Zapalimy światło. Na razie nic. Ja wiem, że ona ma jakąś specjalną teksturę, ta książka. Ale ja już nie pamiętam jaką.
Normalnie walka w dungeonie. <laughs> Nie chcę schodzić za nisko, bo czasami ten potwór przylatuje, jak się zajdzie naprawdę dosyć daleko, a czasami jak się zajdzie tylko jedną tutaj kawałeczek i on już przylatuje, bo zdarzyło mi się tak, że zdążyłam... A podoba mi się to. Oddawaj, co to? A. Zdarzyło mi się, że po prostu zeszłam dosłownie, no nie wiem, metr na dół i przyleciał ochroniarz. Ale fajny ten miecz. Ja w ogóle na sam początek jest świetny, bo tak to nie jest on jakiś taki super wow, ale na sam początek wydaje mi się, że on jest po prostu niesamowity i jeszcze do tego nie myślałam, że może będzie można coś z niego zrobić, jakiś połączyć z czymś może, ale chyba nie. Chyba aż tak <laughs> dobrze to nie jest. Dawaj lensa. Może będziemy robić przywołaczki. Aha, nie mamy miejsca. Ja cię kręcę. Zabij to oko. Zabij to oko. No. To sobie weźmiemy. To sobie weźmiemy, żebyście wszystko widzieli. Ten koper wyrzucimy. Może ten stone? Czemu nie mogę tego tu wrzucić? O, gwiazdki mogę tu wrzucić. Dobra, jest trochę lepiej. Już nie muszę używać na razie pochodni. Już będziecie wszystko ładnie widzieć, mam nadzieję, na razie. Robaki mieliśmy zbierać. No właśnie. Taki był nasz plan. Ojej, co ty robisz? <laughs> Z siatki raczej zombie nie zabijesz, kobieto. No nie, i zabiłam robaka! Cholera. O, mamy śliczny biom. Jest! Dobra, co on by chciał? Demonic Hellfish, które możemy znaleźć w jaskiniach. Kurczę, ja bym poszła po jakąś skrzynkę, może coś fajnego byśmy znaleźli. Możemy znaleźć w jaskiniach. Tu mamy jakąś taką ala jaskinię. Tylko musielibyśmy znaleźć jakąś wodę w sumie gdzieś. Na przykład tutaj już chyba to by się zaliczało. Tylko znowu potrzebujemy miejsce w ekwipunku.
Ale już tam lecimy. I sobie połowimy rybki. I zobaczymy, co jeszcze ciekawego możemy złowić. Może jakieś skrzynki? Nigdy mi się nie udało złowić lepszej skrzynki niż drewnianej, więc wiecie. <laughs> Chociaż w sumie też dużo nie spędziłam czasu na rybach. To dopiero ostatnio zaczęłam się tym bawić. I fajne, fajne rzeczy. Zwłaszcza teraz od tego NPC można fajne rzeczy dostać. Tylko muszę mu zbudować w sumie domek, bo inaczej to nie będę miała nawet jak oddać tego questa. Nie będę przecież zapierdzielała później na drugi koniec mapy. <laughs> Żeby mu oddać questa, tylko że jak dzień się skończy, to ten quest się zmieni. Tak w ogóle. Więc przydałoby się szybciutko jakoś go znaleźć, zrobić mu domek, złowić rybę. Gdzie ta woda? Myślę, że wystarczająco jest wody. Spójrzmy. Jaki spławik! Chyba nie, chyba jest troszeczkę za mało tej wody. Albo po prostu nasza wędka jest taka O! Nie jest za mało. Wybaczcie, coś słyszałam. <gasps> Wow! W ogóle co się dzieje na tym odcinku? Ale czad. Tylko ja bym chciała rybkę do questa, poproszę. Mamy już żelazną skrzynkę, która jest zawsze lepsza niż drewniana, więc może z niej wypaść coś fajnego. Mamy buta, którego od razu możemy wyrzucić, bo nawet nie jest nic warty w sklepie. Te rybki można zostawić, bo później można z nich zrobić, wiecie, obiad. <laughs> I nam to bufy będzie dawało. Nie będziemy musieli kupywać tych potraw u NPC. Można sobie samemu zrobić. I ja sobie zrobię. O, i znowu przyszedł ten. No dawaj. Dawaj. O, i kolejna. Ja, chodź. Nie mam co wyrzucić. Dobra, buta nawet nie chcę. Ten kaktus. Kurczę, coś brało. <laughs> Ten kaktus mi niepotrzebny. Nie chcę buta. Ta wędka jest taka słaba. Ile ona ma? 15% plus... Nie wiem, której przynęty używa, najprawdopodobniej tego, więc mamy 25%. A może bym te schowała. Tak, tych używa. Robaka użyj.
Jak robaka użyjesz, to zobaczysz. Złowimy rybkę. Złowimy rybkę. Taką czerwoną. Nie tą. Nie tą. Tą lampę bym wyrzuciła, żeby zwolnić miejsce, ale jest bardzo fajna i wyjątkowa. Nie wiem ja nawet, jak ją zrobić. Więc wolałabym ją zostawić. Czy to się zalicza do jaskiń? Dla mnie to jest jaskinia, ale dla gry chyba nie. Może musielibyśmy jeszcze niżej zejść, ale nie było napisane, że underground. Tylko że jaskinia. No dla mnie to jest jaskinia. O, bombfish. Byłam bardzo zdziwiona, jak to zobaczyłam pierwszy raz. Mówię, kurczę, bombfish? Wow. I wyrzuciłam ona tak fajnie, bo one się przyklejają jak sticky bomby. Więc są też bardzo przydatne. Dobra. Teraz na robaki łowimy. Jeszcze raz i idziemy stąd. Idziemy do domu. No zerwało się. Nie, jeszcze jeden przedmiot złowimy. No dobra. Idziemy do domu. Zobaczymy, co ma ten. Ten... Ja bym chciała to. To drewno. Dobra, chodź tu. Tak sobie z 600 go kupię. Teraz tak. Platyna, tungsten, żelazo. O jacie, jaki mamy syf. Musimy... O tak. Squickstackować. Wszystko. To sobie zostawimy na razie. Jaki burdel, ja cię kręcę. O kurczę. Nie mam miejsca już. Ja to wszystko poukładam. Tylko na razie muszę zrobić porządek. To zostawimy sobie na razie. To schowaj i to schowaj. Otworzymy. A, mining potki akurat się przydadzą i to otworzymy. Te też się przydadzą. Więc nie było tak źle. Ja myślę, że no nic, już się dzień w sumie robi, więc ten quest już na pewno jest nieważny. W następnym odcinku możemy sobie zrobić jakiegoś questa. Ja najwyżej samo łowienie wytnę i pokażę wam tylko, <laughs> jak złowię itemek do questa, chyba że będą chcieli coś z jakichś latających wysp, no to niestety. No ale to zobaczymy, no nie będę wam mówić co w następnym. Mam nadzieję, że to wam się podobał i do następnego.